Zawsze uwielbiałam Halloween. Dla mnie to nie tylko strachy i słodycze, ale też odrobina magii. Taki dzień, kiedy wszystko może się zdarzyć. W zeszłym roku postanowiłam, że zrobię wyjątkowy kostium. Szukałam czegoś oryginalnego. Nie wiedźmy, nie ducha, nie wampira. W końcu na pchlim targu znalazłam coś niezwykłego. Była to stara, ręcznie szyta maska z filcu i skóry. Sprzedawca powiedział, że należała kiedyś do aktora z objazdowego teatru, ale coś w jego oczach mówiło mi, że wolałby jej się pozbyć jak najszybciej. Zapłaciłam i wróciłam do domu podekscytowana. Wieczorem, gdy przymierzałam maskę po raz pierwszy, poczułam dreszcz. Nie ze strachu, raczej jakby ktoś obcy stanął tuż za mną. Spojrzałam w lustro i nie poznałam siebie. Maska była idealna, ale coś w moich oczach wyglądało inaczej. Zimniej, obco. Poszłam na imprezę, wszyscy byli zachwyceni. Pytali, gdzie kupiłam kostium. Bawiłam się świetnie, dopóki nie zauważyłam, że maska nie chce zejść. Ciągnęłam, szarpałam, ale jakby się przykleiła. Zaczęłam panikować. Kiedy wróciłam do domu, w końcu udało mi się ją zdjąć z wielkim trudem. Ale wtedy zauważyłam coś przerażającego. Skóra na mojej twarzy była zaczerwieniona, jakby maska naprawdę się w nią wgryzła, a w lustrze na ułamek sekundy zobaczyłam, że ktoś w niej nadal stoi. Uśmiechał się. Następnego dnia poszłam na targ, żeby oddać maskę, ale sprzedawcy już nie było. Zamiast niego pusta budka i kartka. Nie można oddać twarzy, którą się wybrało. Od tamtej pory co Halloween słyszę cichy szept, gdy otwieram szafę. Znów nie załóż.